Hej, witajcie.
W hashtagach dzisiaj będziemy rozpoznawali dzieci gwiazd ze zdjęć. Zobaczymy, czy nam się uda.
Bardzo ciężkie zadanie.
Nie wiem, czy to nie jest przez przypadek syn Davida Beckhama.
O imieniu Brooklyn Beckham, czyli syn E, Beckhama, Davida Beckhama i Victorii Beckham.
Beckhama.
David Beckham jest jego rodzicem.
Może, może.
Nie mam pojęcia, nie znam dzieci tej, tej gwiazdy.
Człowieczku, czy to jest David Beckham? Rodzina Beckhamów?
Tak jest, tak jest.
Tak jest?
Ja chyba go gdzieś widziałem na jakimś tam brukowcach.
A, Wiedziałam, ja jestem dobra w tę grę, okej.
Jest!
Świetnie, brawo.
Nie, jeszcze raz. Dobra.
O Boże, no jaka straszna <laughs> gwiazda.
Ale on ma czyjąś twarz.
Następną mamy piękną blondynkę o imieniu Lily Rose Depp.
Słuchajcie, ja jestem w tych rzeczach słabiutki, ja, ja nie, nie mam pojęcia, kto to może być.
Kurde, nie wiem.
Nie wiem, nie wiem.
Nie wiem, jak to będzie, ziom.
Jest piękna i ją kocham i jest taka cudowna.
Z tych Deppów? Tych...
Tak, to jest córka Johnny'ego De De Deppa.
Deppa.
Może Johnny'ego Deppa. Takie ma oczy trochę jakieś.
Nie wiem, jakaś Jennifer Lopez. Nie wiem, no córka Jennifer.
Nie, no, nie.
Ja strzeliłem tak tylko.
No dobrze, to ja się zgodzę na to. Może być.
Ale nie ma pojęcia.
Może być dup. No, może być.
Tak jest, tak jest.
Tak.
Córka Johnny'ego Deppa?
On ma córkę?
Tak jest.
No proszę.
Wow, wow, nie wiem, co się ze mną dzieje.
Musiałeś gdzieś wcześniej mieć jakieś dane.
Pewnie tak.
O, z hajsem! To musi być ten, to musi być, nie wiem, jakiś Kanye West?
O Boże.
Nie, to jest na pewno dziecko...
O. To jest twoje. Twoje dziecko, jakby na to nie patrzeć.
Co? Ej, nic o tym nie wiem.
To jest e, córka Bena.
Koniec.
Ha!
Wiem, kto to jest, wiesz, kto to jest? To jest Blue Ivy.
Jay-Z, córka Jay-Z albo córka Kanye Westa. Albo no Snoop Dogga, kurwa, nie.
Nie, to jest oczywiście dziecko znanego rapera Jay-Z i znanej piosenkarki Beyonce.
Dziecko.
To jest córka Jay-Z'ego i Beyonce. No patrzcie, jest jak Jay-Z, ma twarz jak Jay-Z identyczną.
Dobra, ja stam, że córka albo Kanyego Westa, albo, albo Jay-Z.
Kanye Westa. Kanye Westa.
Zgadzamy się.
Tak.
Tak jest, tak jest.
Okej. Widziałam piona.
No to dobrze trafiłem. Nie.
Proste.
O Boże, no to jest najpiękniejsze dziecko na świecie. To jest North West.
Ze złotym łańcuchem.
Eee, no spoko ma kajdan.
Jak mamusia. No wygląda jak mamusia.
Nie mam pojęcia.
Tylko kto jest jej mamusią?
Dokładnie.
Córka Kanyego Westa i Kim Kardashian.
Ka-
No to jak ta dru- tamta była Jay-Z, to ta jest Kanyego Westa.
Może jakiś Kanye West? Tak, to może być jakieś dziecko Kanye Westa. Coś w tym stylu.
Jestem sto procent pewna.
A to jest Kanyego Westa. Tak?
Tak jest?
Tak jest, tak jest.
Słuchaj, no nie, jestem pełen podziwu dla ciebie. Ja, ja, ja się chowam. Ja jestem nic, nic.
A, wiedziałam.
Czy zgadliśmy wszystkie?
Córka Johnny'ego Deppa?
On ma córkę?
No to widzisz. No ładna nawet, ładna.
To nie wiedziałam. Ładna, naprawdę. Tak jest.
Czyli zgadliśmy wszystkie. A, jeszcze jeden.
A nie, jeszcze jeden.
Blondynek zaczesany na strową, na stronę prawą.
Taki przystojniaczek. Taki.
Nie wiem, ale ja kojarzę to dziecko.
Yy, Leonardo DiCaprio.
Nie, mi przypomina tego. E, e, trochę tego, tego aktora, co gra w Kevin Sam w domu.
Jezu, znam to dziecko.
Boże, Kevin Sam w domu.
Macaulay Culkin, nie, to nie, on nie ma, on nie ma dziecka.
Ta, może to, ale może jego dziecko.
A, to jest chyba to dziecko Angeliny Jolie i Brada Pitta.
Albo y, ta, Jennifer... Y, Jezu, Angelina Jolie.
I to jest, ja go znam. Kto to jest?
Czemu ja wiem takie rzeczy? O co chodzi w ogóle?
No nie, te wszystkie chyba te takie w czasopisma kolorowe.
Ej, naprawdę tego nie czytam.
To, to bierzesz, przerzucasz.
Tego nie, tego nie wiem, jedna rzecz, której nie wiem.
Dobra, no to Angelina Jolie.
Zgadz znowu?
Tak jest. Tak jest.
No proszę.
Byłem na pudelku od jakichś pięciu lat.
Okej, to jedynego nie wiedziałam, ale idziesz po ustach, patrz, no.
Taki duży.
Piękne i tak jest.
Nie wiem, nie wiem.
Nie wiem, jak to będzie, ziom.
Dziękujemy za oglądanie. Mamy nadzieję, że wam się podobało. Zostawcie łapkę w górę i komentujcie tutaj na dole.
I subskrypcję, a także zapraszam Was na kanał Ladies tutaj na górze. Pa, pa!